Chirurgia i, i potem implantoprotetyka, no to dają nam dalsze możliwości w tym, żeby jak najlepiej zaopatrzyć naszych pacjentów i możliwie kompleksowo podejść do naszego leczenia.
Było tutaj bardzo dużo takich dużych, rozległych zabiegów, e, także wywarło na mnie to wrażenie, że też mieliśmy e, możliwość tak naprawdę wykonywania tych poważnych zabiegów, oczywiście pod okiem pani doktor, ale że w ogóle było, mieliśmy taką możliwość, to wszystko było świetnie kontrolowane, natomiast mieliśmy wyzwania na pewno, to nie były proste sprawy, więc takie bardzo duże zabiegi rozległe z usunięciem zębów, z wprowadzeniem jednocześnie implantów czterech, sześciu.
Powiększyłam znacznie swoją wiedzę i mogę działać w kierunku implantologii, czego właśnie mi brakowało w mojej pracy klinicznej. Więc nie będę odsyłała pacjentów gdzieś dalej do gabinetów, przekierowywała, tylko jestem w stanie się podejmować zabiegów z zakresu implantologii. Po to tu przyjechałam i myślę, że uzyskałam tą wiedzę.
Na pewno będę zakładać implanty. Practiculum naprawdę dało mi po prostu tą pewność siebie, bo nie ukrywam, jestem chirurgiem, jestem lekarzem z bardzo dużym doświadczeniem już, ale jednak tej pewności siebie mi brakowało.
Więcej wiedzy na temat implantów, coraz bardziej się czujemy pewni siebie w tej dziedzinie, także dużo dało naprawdę.